Czyli to nie zmienia faktu, że mógłbym wziąć Franklina i e, pojechać na znak zapytania. <laughs> Oni już dojechali w ogóle?
Who's a good boy?
Widocznie tak. Mm, dobra, Lesterowych misji nie robimy przez Franklina.
No
Chop może wsiąść z Franklinem jedynie do samochodów z wolnym przednim fotelem pasa- pasażera. Ale przecież wsiadał wcześniej. A nie mieli wolnego, hehe. Michael przecież jechał. To tak czuję, że cheaty jakieś są. Dobra. Ktoś dzwoni. Odebrać? Dobra, odbiorę.
Hello, who this?
It's Amanda. Amanda DeSanta. We met at my house.
Oh, yeah. Uh, shit, where you at?
Look, I know that you and my husband and, and Trevor Phillips are... I don't know what the fuck you're up to, but I can make a pretty good guess. There's some weird things going on. Is he okay?
I don't think okay is the right word. But he's alive. You should call him. He'll appreciate that.
Now, I don't want to speak to him. I just wanted to know he wasn't dead somewhere. Thanks. Don't tell him I called.
All right. But look, he ain't doing too good without his family.
O co chodzi z tym psem? What the fuck? Czy ja będę Chopem musiał coś zrobić?
Hello, boy. What's that? You said a man is stuck in a tree. And he needs my help? Part of you would rather leave him there because he's a bit of a dick.
<laughs>
But you're doing your civic duty. Okay, shit, show me.
Zostawiamy naszego kawalkade'a. Idź za psem. A gdzie jest Chop? Czemu Chop z nami nie biegnie? Idź za psem.
I've officially lost my damn mind.
Nie widzę tu policji.
What, boy? He just jumped out of a fucking helicopter.
Co?
His parachute fell to open? And now you kind of wish he'd missed a tree. But morality is a human construct and you're not hardwired to think that way? I can't believe I'm getting smart talk by a fucking dog.
<laughs> Nie do wiary, że rozmawia z psem.
Say what? Wait, you talking about my kind of bitches or yours? This shit is getting weird now, man.
<laughs> Okej. Okay. Franklin się zaczyna męczyć. Słyszę.
Man, you wasn't wrong. Look at this fool.
A no bez kitu.
Serious wipeout! Ah, shit.
Kim ty jesteś, ziomek?
Hey, bro! <laughs> You mind giving me a hand here?
Man, that's a cool-ass dog you got, homie.
What dog?
That dog that saved your, saved your ass, man.
Dude, I have no idea what you're talking about right now.
What the fuck?
Hello? <laughs> When you got a moment. Seriously.
My bad, dog.
Oh! Oh. Oh. Oh, man, that was wild. <sighs> Woo!
See, I'm not an adrenaline junkie. I'm a control junkie.
Yeah, that parachuting is intense, man.
And hey, if along the way I figure out what it means to be alive, well then, let's just make this a little spiritual and say I'm on a thought journey.
Shit, nothing helps me think clearly like shitting myself while I'm heading towards a certain death, man.
Then you're up for it.
Not really, dog. Shit, I respect gravity.
Oh, I knew you were a pussy. Come on. It's safe, I promise you. Safer than driving a car.
The only way it's safer is if you drive a car out of a fucking airplane.
Come on! Let's go!
Idź za domem. Okej, to, to było dziwne całkiem. <laughs> Your pussy.
Here comes my pilot! Let's next level this shit! Yo, Jeff! You wanna take a bit longer next time, dude?
Man, fuck, I gotta learn how to say no.
<laughs> Ale latałeś już, Franklin, spoko. Chyba, chyba ze spadochronu. Albo nie. Wsiądź do helki, wsiadam.
You take the left side, man!
Nie, okej, to ja biorę. Dobra, biorę, kolego, lewą stronę.
Here's a headset to keep in touch with the Dominator, and a parachute to stop you from dying.
<laughs>
All aboard? Okay, Jeff, round two. Set her up. Roger that, buddy. Uh, you sure you're okay? That last one was in fucking insane! Dude, how crazy was that? I was dropping like a dot-com stock in late two thousand.
Okej.
Cat out of the window. Tell me you got it, please. Tell me you got it. We gotta upload that shit right now. Uh, sorry, man, it's all out of focus. I couldn't keep you in the shot. I, I thought you'd frat for sure. Oh, man, I could hear myself screaming. But inside, I was ice cold. Totally present in the moment. Like, for a few seconds, I saw everything, and it all made sense. You know what I mean? Like everything.
Shit, man, until your crazy ass hit that tree.
<laughs> Dokładnie.
Dude, did I choose the tree, or did the tree choose me?
To ja wybrałem drzewo, czy drzewo wybrało mnie?
You know what I'm saying? It's the journey that matters, not the destination. Am I right, Jeff?
Dominator, buddy. You are the Dominator.
Dominator.
Because in the case of skydiving, shit, the destination seems kind of important to me.
<laughs> Yo, what syllabus did you rock? A F S? You all good with the P L S?
Say what?
What's your training background?
Man, I found your crazy dumbass in the tree and now I'm here. That's all the background your ass need to know.
Virgin in the drop zone! Hyman in the hole! <laughs> No, but seriously, I got you. Don't sweat it. It's not rocket science, although it is in some ways. But I'm talking metaphorically. Like, like you with that dog. I didn't get that, by the way.
Wait, wait, hold on, man.
<laughs>
So you telling me you had no memory of a fucking dog?
<laughs> Dude, there you go again. It's off kilter, and I dig that about you.
Jaki pies?
But we need to get on the same page, bud. Strategize and synergize. You feel me? Like the double helix.
Man, all I'm feeling is regret on a whole new level.
Take the tampon out, bro. It's like riding a bike, except at a hundred miles an hour head first towards the ground. You can't go wrong. Am I right, Jeff? Statistically, safer than having a wedgie.
What the hell?
<laughs>
Yeah, man, it could Totally get infections, you know, if you leave it too long between washes and, you know, yeah, it's a bad scene, trust me, okay? Okay.
O fuck, na nie, nacisnąłem przycisk.
I'm so pumped!
Damn.
Okay, let's do this!
Nacisnąłem pominięcie lotu.
You first, Wolfo. Go on now. Do it!
Gdziekolwiek my teraz jesteśmy. Eee, żeby wyjrzeć. Naciśnij lewy kontrol, żeby skoczyć.
You only got one move, my friend. This is happening.
No ja chcę wyjrzeć. Nie mogę, nie mogę kamery zmienić, żeby wyjrzeć. Dobra, lewy kontrol, żeby skoczyć.
Kiss the sky, dude!
Skaczemy!
Oh, shit!
Yeah, baby! Woo! We're docking on that summit! Legs are open, slam it home!
A ten koleś leci za mną?
What? Stop talking in pussy metaphors!
Do you see the bikes yet?
Bikes? You didn't mention no fucking bikes!
Woo! Next surprise, Kemosabe! Life's one long birthday when you hang out with El Dominator!
<laughs> Uuu! Spadamy!
Man! Hold the chain, bud, or you're in the toilet! Yo, you released the chocolate hostage yet?
Wypuściłeś już klocka. <laughs> A D, aby zmienić kierunek. Przytrzymaj Q lub P, aby wykonać ostry skręt. Przytrzymaj lewy shift, aby precyzyjnie wylądować. Naciśnij R, by skierować widok na strefę lądowania.
What you call a bear
Naciśnij F, aby porzucić spadochron. No, F to nie byłaby rozsądna opcja w tej chwili, na pewno.
Whoa!
Najlepiej to z tej opcji w tej chwili korzystać. I tak ja tam nie dolecę, bo jestem za nisko już, widzę.
Fuck me!
No chyba że jakimś cudem się uda. Nie no, no przecież ja jestem niżej od tego punktu w tej chwili.
Short it, close it, cash out, fully leveraged!
Wsiądź na rower. Okej. I co teraz?
Yo, what's with the early squirt, dude? Dial it back! Hey, wait for me!
Dobra, poczekam na ciebie doma. I co teraz?
Hey, trying to start the party without me?
Skaczemy znowu? Ścigaj się z domem.
Okay, last one down the mountain buys a protein shake!
Fuck! Czekajcie, którym to się... A, to się na shifcie... Nie, na shifcie. Na caps locku przyspieszało. O Jezu.
Pretend you're your dong and hang a left.
Wow! Ja się tu zabiję, coś czuję.
Gnarly stretch here, don't bonk it.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. Boże, co tu jest? Co, co się dzieje? Jeszcze puma biała. Pumba normalnie.
Razor sharp right, bro.
Dobra, ja go muszę dogonić, kurczę. Bo on mi ucieka bardzo.
<laughs> I bet you didn't think you'd have the best day of your life when you woke up this
Fuck! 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 No dokładnie o tym mówiłem. Franklin zrezygnował z wyścigu. Nie, po prostu się spieprzył z góry, no i tyle. Nie, nie rezygnowałem z wyścigu.
Okay, last one down the mountain buys the protein shakes.
Serio, nigdy nie pamiętam, jak tu jeździć na rowerze. W tym G T A. On się nie powinien schylić, jak ja trzy-, trzymam shift, żeby aerodynamiczną pozę przybrać.
Gnarly stretch here. Don't bonk it.
Czy coś. No ciśnij, stary, ciśnij. Chyba że ja nie mogę przyspieszać, jak lecimy w ten sposób.
Razor sharp right, bro.
Ciekawe, czy ta puma była oskryptowana w sumie. Czy znowu będzie? Nie, no chyba jej nie ma już.
Precipice of death on the outside.
Uff.
<laughs> I bet you didn't think you'd have the best day of your life when you woke up this morning.
No tak, nie wiedziałem, że dzisiaj będę z takiej góry na rowerze zjeżdżał. Nie miałem pojęcia w ogóle o tym.
Shit! Even bigger jump!
Chociaż zjechałbym z takiej góry. <laughs> Tak sobie teraz pomyślę. Kurde, fajnie było.
Whoa! Massive air alert!
Uuu! Fajna trasa, nie powiem. Podjeżdżałem tu samochodem z Flotharem i z Foormanem, pamiętam.
Get ready for more air!
Przyspiesz, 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 przyspiesz.
That's a five-figure bike you're on, and I want you to wreck it! Come on, let's shred this! Monster jump coming at ya!
Uuu!
Oh, brake, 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 brake!
Nie wiem, czy to jest zaskryptowane, czy ja go po prostu nie dam rady przegonić. Chociaż ja byłem pierwszy na początku. Kurde.
Oh, we got a hole in the road!
Nie wiem, nie mogę przyspieszyć bardziej.
Ski jump! Hit the sky, bro!
Jak skoczek narciarski. Tam tak powszechnie znają skoczków narciarskich w Ameryce.
Double jump!
<laughs> Przejechał po niej!
All I'm seeing is a semi, buddy, and I want a hard on!
Przejechał po białej pumie. Co tam? Easy peasy. Lemon squeezy, kurde. Dobra. Zjeżdżamy. Kolejna pumba jakaś. Same pumby biegają. O, przegoniłem go.
Oh, look who showed up!
Ha, na koniec go dogoniłem.
Ah, yeah, I damn near killed myself, and you wasn't even pushing it.
Whatever, bro. I know this bike. I know this body. I was operating at the perimeter of my parameters, and you were being reckless. And now you're having a whinge.
A what?
Listen, meet me by the airport when you're grown up here, all right?
<laughs> Na rowerze. Nowy kontakt, dom. Aha, to dlatego dom do mnie dzwonił i było ten na multi. Okej, ja teraz dopiero załapałem, że jak na multiplayerze dzwonił do mnie dom, to jednak nie chodziło o moje mieszkanie. Dokładnie tak. Ej, bez kitu, ja tak myślałem, ludzie. I teraz się właśnie puknąłem w głowę przez to. Woo! Uuu, jestem hardcorem! O, ta, Siada Kadam. Mam na imię Siada, chciałem ci jeszcze raz podziękować za pościg za typem, który ukradł mój samochód. Sa Saeda, Sa Saida to była. No, no nie ma sprawy, Saida. Yy, Saida, cześć Saida. Mój bohaterze, mam na imię Saida, chciałem ci jeszcze raz podziękować. Jestem bardzo wdzięczna, nie chodzi o samochód, w końcu jestem ubezpieczona. Chodzi o fakt, że zatrzymałeś się, by pomóc osobie w potrzebie. Moja rodzina przyjechała do Stanów dwadzieścia lat temu z pięćdziesięcioma dolarami w kieszeni. Dzięki odrobinie ciężkiej pracy i bezwzględnej strategii biznesowej prowadzimy teraz dobrze prosperującą firmę krawiecką, realizującą zlecenia dla najlepszych sklepów, między innymi Ponson, bo, Ponson Bys w sumie, Ponson, Ponson Bys. W dzisiejszych czasach coraz częściej e, amerykański sen zarezerwowany jest e, nie dla tych, którzy szanują swojego sąsiada, ale dla tych, którzy wbijają mu nóż w plecy, co sprawia, że myślę, iż nie jesteś zbyt bogaty. E, poza tym muszę naprostować swoją karmę, więc w ramach podziękowania wysyłam ci do domu Wysyłam ci do domu jeden z naszych najlepiej sprzedających się garniturów. Jeśli nie będzie pasował, pamiętaj, że liczy się gest. Wszystkiego dobrego, Saida. Saida Kadam. Okej, czyli mamy garniak. Franklin dostał garniak za free. Franklin, już nie trzeba, żeby chwycić lejce własnej duszy. E, lejce, to ja ci zaraz łapię twoje lejce. O, a, a że się rozbił. Ej, dobra, ja potrzebuję auta w tej chwili.
Oh, man.
Auta, powiedziałem, nie ciężarówki. Chociaż <laughs> motocykl też może być. Koleś się przewrócił! Proszę pana, nic panu nie jest? O fuck, ma kulkę. <laughs> Ma dziurę w brzuchu. Dobra, mm, zrobiliśmy misję Franklinem i tu jest kolejna misja dla Franklina. W sumie tutaj... Co to jest? Marianne. A, a w sumie nie, nie pamiętam tego kogoś. Tej babki. Ty, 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 ty. Mm-hmm. Może zaraz sobie przypomnę, o kogo chodzi Marianne. Ty, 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 ty. Woo! To był dopiero skok. Jestem od was szybszy, ups.
Sorry, little dude.
A ona jest na dole. Okej. Easy. Easy. Easy.
Oh!
Nie takie rzeczy Franklin robił.
This is Non-Stop Pop, dishing out some incredible music for you.
A to jest ta babka, co się wyścigowała wcześniej z Michaelem chyba.
sixty-nine, seventy, stop looking at my ass!
I wasn't looking at your ass.
I know. No one ever does.
A little thin for my taste, but nice. Where you going for a swim?
What do you care? You think I got a fat ass and I only swim because I float easily?
I was just making conversation.
I'm doing a three-way.
A what?
A triathlon.
Sounds like you got way too much time on your hands.
F you! You like a stay-at-home cheerleader, do you? Pathetic.
You know what? F you, bitch. I'll beat you. Come on. I promise.
I bet you like to beat women.
<laughs> Lubisz łoić kobiety.
I wonder why your ass is single.
Perfect beach start!
Przepłyń zatokę.
I got this locked in! Come on!
Shit, you need a vacation or something, lady.
Płyń, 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 płyń. Jesteś lepszy, jesteś napakowany. Dasz radę, Franklin. Michael z nią wygrał nawet na wyścigach.
I'm not even feeling it!
No, nawet nie poczuję, że się spociłaś w tej wodzie.
I really <laughs> ain't dressed for this shit.
<laughs> No, Franklin, ty się zawsze źle ubierasz, jak trzeba coś zrobić albo wskoczyć do wody.
Admit it! You were perving my ass on the beach!
Are you for real?
Are you for real? O, rowerki! Okej, lecimy na rowerach. Triatlon w końcu. Tak? No, chyba, chyba ona chce wszystkie od razu.
Damn, that's cold.
Don't be a baby! Mommy's not here! I'm your mama now!
<laughs> Ja jestem twoją mamcią.
What are you doing, Marianne? Focus! Focus!
Kurde, skup się! Caps lockuj! Na kapsie! Trzymaj kap... Jak ja mam trzymać kapsa niby i jechać, tak? Cały czas. O fuck, fuck, fuck.
Not enough in the tank. I should have tapered. Did you taper?
What the hell are you talking about?
Scaling down training before a race. I bet you fucking tapered.
You out of your fucking mind.
<laughs>
The first I knew about this was seeing your skinny ass on the beach.
I said you were checking me out. Time to lay down some fat watts. Are you with me?
I said, are you with me?
Nah, I am a hundred percent not with you. Watch the damn road.
I always pace myself on the swim, but now the hammer comes down.
Dobra, jedziemy! What? Mam nadzieję, że przeskoczy z taką prędkością, jaką on jechał. A. Na, na farcie albo skryptowane. Bez kitu. Udany skok kaskaderski! siedemnaście metrów prawie przeleciał Franklin. Dobra, męcz się Franklin, jeszcze tylko chwilka. I co zostaje tam w triatlonie? Bieg jeszcze, czy co? Chyba że bieg był na początku.
This is a disaster!
Biegnij wzdłuż trasy. Okej.
I should have had an energy bar.
Hmm. Boże, Franklin, musisz z nią wygrać w biegu, bo mówię, jeżeli Michael z nią wygrał w biegu, no to Franklin, no ja ciebie uważam jednak za lepiej odżywionego chłopaka niż Michaela. Kurczę. Dajesz, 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 dajesz. Franklin, Franklin, Franklin. Ciśnij. Dobra, ona już przegrała. Nie ma najmniejszych szans. Patrzcie, jak jest daleko. Franklin nie, nie dał jej forów nawet. Tu, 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 tu.
Hey, have you seen a dog anywhere?
Nie było tu gdzieś psa.
Yeah, it went down the beach, I think.
I wygrana. Dziękuję. Dziękuję. Czemu czas jeszcze się liczył?
Well, great, you won! Aren't you gonna gloat?
Look, we both survived. These things are about taking part, not winning, right?
No, it is always about winning!
<laughs>
All right, I gotta keep going. 'Cause I'm a loser. Fat, unmarried, career-driven loser!
Hey, girl, you better chill the fuck out.
Go to hell!
Nowy kontakt. Marianne. Szatański wycisk Franklin. Champion. Nie, rower mi zabierze. Jak ja mam teraz stąd... Mm. Dame, dziewczyno. No, tam jest jakiś samochód. Wygląda jak mój. Nawet będzie pewnie otwarty jak mój, a jednak nie będzie moim samochodem. Chociaż... Dom, hej Abrachu, spotkajmy się na lotnisku, szykuje się niezły czad. Czemu Michael nie dostaje misji w ogóle teraz? Michaelem mam chyba dwa razy mniej czasu rozegranym niż e, Trevorem czy tym. Czy Franklinem. W ogóle jest jakiś czerwony znacznik. Coś się tam bije albo coś, coś się dzieje.
You are on the lab.
Don't stop. Hey, who's this guy? Who the hell are you? Get the f Shit!
Man, you ain't nothing but a punk.
Shit! Cletus is here!
Hello? Can you help me?
Nie wiem, pieniążki sobie pozbieram. Co za frajerzy w ogóle byli? Nie mogłem im pomóc ani nic, no to ich zabiłem.
I can't get free.
Kim ty jesteś?
Oh, thank God. I thought I was dead for sure. I didn't even know where the hell we are. You couldn't give me a ride, could you?
Yeah, sure. Shit, I ain't gonna just leave you out here.
No mogę cię podwieźć, chodź. Weźmiemy ich samochód w takim razie. Tylko jedna szybka zbita. Siadaj. <laughs> Wybiła tę szybę.
This is a nightmare. I kept telling him it wasn't safe. I gotta make a call. Bepe, you need to come and get me. Yes, right now? I was just ten seconds away from getting whacked. Meet me in Vinewood Hills. I gotta get out of here. Anywhere. Okay, I got a guy coming for me. Vinewood Hills.
Vinewood Hills.
Jesus, this is so messed up. Thank you. I don't
Gdzie jest Vinewood Hills w ogóle? Gdzie mam jechać? Czy... Ja mam serio tu jechać?
know what would have happened if you hadn't come along.
Yeah, I don't think they was digging that hole for fun.
Those six sons of bitches.
What was that all about?
Just my dad, as usual.
That was your dad?
What? No. Yeah, I shouldn't really say, but what does it matter now? You're in the life, right? You can't handle yourself like you did and not be in the life. Have you heard of Sammy Bettino? Most people call him... What? Are you bailing on me?
Bierzemy to auto. Chodź.
Ah, you get it done, don't you?
Don't become no murder case now, nigga.
Potrafisz sobie radzić, nie? No tak, wsiadaj. Mamy dziewięć kilometrów, kurczę, do przejechania. No i zamknij drzwi. Dzięki.
Have you heard of Sammy Bettino? Most people call him Sonny. The Gambetti family? Don't you watch the news? He was Don Gravelli's right-hand man. He more or less kind of ran the East Coast in the eighties and nineties. No? Well, that's my dad. Father of the year. They tried to pin a murder charge on him in two thousand seven and we had to go into hiding. Move out west.
Nie.
One day you're living the good life, the next you're moving around safe houses in rat hole hick towns where no one comes looking.
No widzisz.
And your friends back there?
Just the latest in a long line of people who want to get back at Sonny Bettino. Could be something he's trying to run from the inside or someone else he squealed on. When he got pinched in two thousand eleven, he kind of copped a plea, gave up a lot of people. So he gets to sit in his five-star cell while I'm on the outside dealing with the consequences. My dad was many things, but I never thought he'd be a snitch.
<laughs> Whereas you seem like you don't let nothing slip.
What's there to hide anymore? It's all out there. They even wanted me to do a reality show. Wise bitches, daughters of mobsters, catfighting, and broker.
<laughs>
But of course he wouldn't let me. He's so protective. I've always been a daddy's girl.
Shit, could have fooled me.
Prawie się nabrałem.
You wait until he hears about this. He'll flip his shit, seriously. Everyone those two hicks ever talked to is gonna get hit.
Dobra, lecimy, mamy fajne autko.
What's your name, by the way?
Franklin.
Z dobrym przyspieszeniem, więc...
Franklin what?
Man, I ain't sure I want to answer that.
He's gonna wanna know who saved my life.
Franklin Clinton.
You'll be made right for this. I promise.
Yeah, yeah, if you say so.
Okej, skoro ma mi wynagrodzić, spoko. Może będzie jakaś misja od niego później, czy coś. To bardzo fajnie w takim razie. To jest przynajmniej taka z misji pobocznych, które przynajmniej coś mogą dać mi, więc... Ja, ja tam się cieszę. Pas do zjazdu, pas do zjazdu! No nie, nie zjechałem! Dobra, zjechałem teraz. Nie, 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 nie. Patrz, nie Boże, fajne autko, szyb, szybko się nim jeździ. Przynajmniej te dziewięć kilometrów to w trymiga przeje-, przejedziemy. Okej. Ile tam nam jeszcze? cztery kilometry zostały, spokojnie. Idealnie przejeżdżam po pasach. Szybciej się kurczę nie da. O, skręcamy w lewo. Tego to się nie spodziewałem, ale no te auta hamują też. W dwie sekundy już mamy e, z dwustu kilometrów na godzinę do e, siedemdziesięciu przyhamowane, więc spoko. Bez kontroli trakcji. Dobra. Czemu ona nic nie gada?
What are you doing?
Aż włączę radio, bo zamilkła taki. Przed chwilą się skupiałem na tym w ogóle i tak, ja się dziwię, że ja przejechałem, kurczę, ludzie. Nie, nie zderzając się z niczym wcześniej.
Hey, my whip!
Nie zderzając się z niczym, jadąc na full prędkości, bo ja czytałem w sumie, co oni tam gadali, tak? Ja sobie czytam i jednocześnie jadę, to tak na farcie trochę, ale tak ci, nie, nie mówcie. Takie ci, nie, nie, nie mówcie nikomu. To mój super skill po prostu. Ty, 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 ty. I dlatego na przykład nie przewijam, kurczę, jazdy, bo zawsze jest jakaś ciekawa rozmowa czy coś podczas tej jazdy. Zawsze można się czegoś dowiedzieć ciekawego. Patrz, jak poboczem zasuwam, kurde. Nie no, świetnie się jeździ takim szybkim autem w tym G T A. Dobra, pół kilometra. Ty, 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 ty. Boże, Rihanna leci do niej, jeszcze podśpiewuje. Jezus Maria, Hogaty się skończył. Zmieszczę się? Zmieściłem się. Dobra.
That's my guy. Thank you again. I won't forget this.
No mam nadzieję, kurde. Zobaczę, czy ją odwieziesz, kurde. Zły człowieku. Nara.
We're keeping the party going here.
I co, zaliczy mi to?
We're not stopping. We can't.
Jako misyjkę czy coś w ogóle? Aha, no nie. Spoko.